Gość Radia Warszawa.
A już jutro 17 dzień września, data, która w historii Polski kojarzy się jednoznacznie nóż w plecy ze strony Związku Radzieckiego. To także tragiczna data w historii Warszawy. Wówczas rozpoczęły się masowe bombardowania niemieckie stolicy. To także tragiczna data dla Zamku Królewskiego. Z nami w naszym studiu jest pani Bożena Radzio, kustosz Zamku Królewskiego w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy te zdjęcia i nagrania płonącego gmachu Zamku Królewskiego pochodzą właśnie z tego czasu?
Tak, to są nieliczne, ale bardzo cenne dla nas zdjęcia. Oprócz zdjęć zachował się film nagrany przez Juliana Bryana, amerykańskiego dokumentalistę, który był w tym czasie w Warszawie i to w tej chwili są jedyne materiały dokumentujące pożar zamku 17 września 1939 roku.
Co się wtedy działo w zamku? Czy była prowadzona jakaś akcja ratowania zbiorów, zabytków, które się w środku znajdowały? Czy ona była organizowana na bieżąco podczas tych tragicznych wydarzeń? Czy już wcześniej takie prace były przygotowywane?
Taka bardzo wstępna akcja polegająca na przygotowaniu materiałów do ewakuacji, ewentualnej ewakuacji, była oczywiście prowadzona, ale Polacy mieli nadzieję do ostatniego dnia przed wybuchem wojny, że do tego nie dojdzie. W związku z tym te prace były w bardzo ograniczonym stopniu prowadzone i w zasadzie możemy powiedzieć jednoznacznie, że w momencie, kiedy pierwsze pociski spadają na zamek 17 września, kiedy gmach ogarnia olbrzymi pożar, to równolegle z akcją gaszenia pożaru rozpoczyna się bohaterska akcja ratowania najcenniejszych zbiorów z apartamentów królewskich. W tej akcji biorą udział nie tylko pracownicy Zamku Królewskiego, pracownicy Muzeum Narodowego w Warszawie, ale także ludność Warszawy, ludność Starego Miasta.
Co się stało z zamkiem? Jaki był efekt tych bombardowań? Bo kojarzymy z tych zdjęć i filmów pożar, ale jaka była skala tych zniszczeń?
Skala zniszczeń była dość duża, niemniej jednak gmach przetrwał, zniszczony w części. Przypomnę tylko, że spłonęły dachy z wszystkich skrzydeł, że zawalił się strop nad największą salą w apartamencie wielkim, salą balową. I w zasadzie po ugaszeniu pożaru, przypomnę tylko, że cały dzień 17 września to wtedy była niedziela, trwała ta akcja gaszenia pożaru i ratowania zbiorów. Następnego dnia ten pożar już dogaszano tylko. No i w zasadzie gmach w takim po części zniszczony przetrwał aż do 1944 roku. Muszę wspomnieć o tym, że zamek jako symbol polskiej państwowości już w pierwszych dniach wojny został skazany na całkowite zniszczenie. <clears throat> Adolf Hitler wydał taki rozkaz.
I stąd wiemy z relacji świadków, że już we wrześniu, <clears throat> w październiku pojawiły się w zamku oddziały saperów niemieckich, które zaczęły przygotowywania do wysadzenia gmachu, wiercąc w jego murach otwory na dynamit. Nie wiemy, z jakich względów ta akcja została odłożona w czasie. Planowane było wysadzenie na początku 1949 roku, a zamek po tych pierwszych zniszczeniach dotrwał do Powstania Warszawskiego i w trakcie walk powstańczych te pierwotnie wywiercone otwory zostały załadowane i dokonano detonacji gmachu.
Zaraz zapytamy o te losy w trakcie wojny, co tam dokładnie się działo, bo wiemy, że chociażby powstańcy tam działali, ale jeszcze chciałem podsumować ten bilans tej wrześniowej akcji ratowania zabytków. Czy możemy określić, ile rzeczy udało się uratować, czy na przykład co bezpowrotnie zostało utracone w tym czasie?
Wiemy, że ta akcja była prowadzona w bardzo trudnych warunkach. <clears throat> Proszę sobie wyobrazić pożar. Na dziedzińcu zamku giną ludzie i w tych warunkach, w bardzo takiej napiętej atmosferze musimy decydować o kolejności ewakuacji najcenniejszych zbiorów. Powiem tylko tyle, że ilekroć sięgam do notatek, do materiałów z tego okresu, to zawsze jestem bardzo zdziwiona tym, że nawet notatki i rysunki takie bardzo szkicowe, schematyczne prowadzono w trakcie tej akcji, rysując, które obiekty, z których sal ratujemy. Wiemy, bo te uratowane we wrześniu 1939 roku nie tylko obiekty sztuki, ale również tysiące detali architektonicznych, one w trakcie odbudowy zamku powróciły do apartamentów królewskich. To jest taki fenomen odbudowy, którym my się szczycimy, wiedząc o tym, że ta akcja podjęta w 1939 roku była podejmowana z myślą o przyszłej odbudowie zamku. I teraz goście, którzy przychodzą do zamku, którzy oglądają nasze apartamenty, naszą ekspozycję, mogą odnaleźć te dawne, uratowane eksponaty i fragmenty detali, które zostały wmontowane w swoje dawne miejsca.
To skoro już jesteśmy przy tym, co udało się przywrócić po wojnie podczas odbudowy, to warto też dodać o elemencie, który de facto możemy obserwować nawet nie wchodząc do zamku, bo okazuje się, że nie cały zamek doszczętnie został zrównany z ziemią po wojnie.
Są takie zdjęcia pokazujące to morze ruin po tym wybuchu, po tej akcji zniszczenia bryły zamku. I z tego morza ruin sterczą takie kikuty, między innymi fragmenty właśnie, drobne fragmenty ścian. Ja myślę, że wiele osób z tego starszego pokolenia pamięta to miejsce po zamku z fragmentem ściany, z oknem Stefana Żeromskiego. To był taki, przez wiele lat to był taki widomy znak, w tym miejscu stał zamek. Ten teren uporządkowano po wojnie i warszawiacy mieli nadzieję, że odbudowa zamku ruszy za moment. No niestety dość długo musieliśmy na tę decyzję czekać. Dopiero przypomnę, styczeń 1971 roku. Władze komunistyczne podejmują decyzję o tym, że zamek zostanie odbudowany i właśnie ta ściana z oknem Żeromskiego, o której pan wspomniał, została wmontowana w powstające mury zamku. To był bardzo trudny pod względem inżynierskim, bardzo trudne zadanie, ponieważ ta ściana była wychylona. Proszę sobie wyobrazić, przez ponad 30 lat narażona na warunki atmosferyczne. Mieliśmy znakomitych inżynierów z Politechniki Warszawskiej, którzy opracowali taki specjalny projekt, aby wyprostować tę ścianę i wmontować ją w powstające mury. Także to jest fragment, który został zachowany, uratowany, zakonserwowany i wmontowany w nowo powstające mury.
To jeszcze jednym zdaniem dosłownie powiedzmy, co działo się przez wojnę w zamku. Czy on funkcjonował normalnie?
Nie, zamek nie funkcjonował normalnie. Do momentu, kiedy do Warszawy wkraczają Niemcy, to właśnie te polskie ekipy ratujące starają się jak najwięcej elementów architektonicznych, fragmenty rzeźbiarki, fragmenty kominków, fragmenty sztukaterii, snycerki, więc mnóstwo, mnóstwo elementów wywożonych jest. Natomiast w momencie, kiedy do zamku wkraczają już Niemcy, zakazują prowadzenia jakichkolwiek prac i w zasadzie potem wszelkie prace, które były drobne jeszcze tam podejmowane przez polskich muzealników, kierowanych wtedy przez pana profesora Stanisława Lorenza, dyrektora Muzeum Narodowego, to te elementy były jeszcze tam wywożone, zabezpieczane. Natomiast jeżeli chodzi o taką akcję zabezpieczania bryły jako takiej, to wszelkie prace niestety zostały wstrzymane.
17 września jako data przypominająca o tych tragicznych wydarzeniach to dzień, w którym państwo jako pracownicy, jako społeczność Zamku Królewskiego, tego muzeum, no, upamiętniają te postacie, które wtedy nie wahały się ryzykować swojego życia, ratując te cenne zasoby.
Dziękuję, że pan o tym wspomina, bo to bardzo mocno trzeba podkreślić, że ta akcja prowadzona właśnie wtedy, 17 września, ale i wiele dni później, no była prowadzona z narażeniem życia. My co roku 17 września, właśnie podkreślając te dramatyczne wydarzenia tamtego dnia, przypominamy kustosz Postać Kazimierza Brokla, kustosza zamku, który właśnie wtedy zginął na posterunku. Został raniony fragmentem odłamku, który uderzył w wieżę zegarową. Myślę, że wszyscy mamy w pamięci te zdjęcia płonącej wieży zegarowej zamku i zatrzymanych wskazówek zegara. I właśnie Kazimierz Brokl ginie na posterunku. My co roku pamiętamy o tych wydarzeniach, jeździmy na Powązki, składamy kwiaty na jego grobie, przypominając w ten sposób o tych ludziach, którzy wtedy właśnie z narażeniem życia ratowali najcenniejsze dobra zamku.
A my jako warszawiacy pamiętajmy też w tym dniu 17 września, czyli jutro, przechodząc może, czy przejeżdżając w pobliżu Zamku Królewskiego, patrząc na jego bryłę, jakich tragicznych wydarzeń był świadkiem ponad 80 lat temu. Pani Bożena Radzio, kustosz Zamku Królewskiego w Warszawie, była naszym gościem. Bardzo dziękujemy.
Ja też dziękuję bardzo.